Witajcie, z tej strony GibzyPL i dziś mam zamiar przedstawić wam serwer INNOCRAFT. Niedawno na serwerze weszły małe zmiany, a dokładnie nowa edycja. Tak więc wraz z nową edycją możemy napotkać ciekawe dodatki umilające grę. Jednym z najważniejszych ulepszeń jest plugin dodający na serwer możliwość rozwalania obsydianu, dzięki czemu jeszcze łatwiej możemy pokazać naszą wolę walki, wysadzając w powietrze wrogie gildie. Drugim z bonusów jest własny generator mapy, dzięki czemu na serwerze możemy napotkać niezwykle piękne obszary. Border na serwerze jest ustawiony na 8000 kratek, dzięki czemu trudność gry jest jeszcze bardziej zwiększona. Serwer posiada własny komunikator TeamSpeak, którego adres możecie sprawdzić na oficjalnej stronie innocraft.eu. Zapewne wiele graczy chciałoby się dowiedzieć więcej o wydarzeniach. Eventy są organizowane co tydzień w sobotę, więc gra nigdy was nie znudzi. Serwer posiada potężną maszynę z bardzo solidną ochroną danych, więc nie będziesz musiał się martwić o swoje EQ. Serdecznie zapraszam i pozdrawiam.